Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, kochani. Dziś opowiem Wam o czymś niezwykłym, o TinyML, czyli malutkiej sztucznej inteligencji, która mieszka w naszych codziennych urządzeniach. Dzięki niej nawet najmniejsze sprzęty mogą być bardzo mądre. Chcecie poznać jej sekrety? Wyruszmy razem na fascynującą wyprawę do świata AI. Na podniebnej platformie spotkałam Drono Kruka i Mecha Żółwika, którzy dyskutowali o TinyML. Dronokruk był pewien, że TinyML to miniaturowe roboty mieszkające wewnątrz telefonów i zegarków, które w nocy wychodzą na spacer. Mecha Żółwik zaś twierdził, że to pewnie specjalny pyłek, który sprawia, że urządzenia mogą myśleć. Wyjaśniłam im, że TinyML to bardzo malutkie algorytmy sztucznej inteligencji, które działają bezpośrednio w urządzeniach, umożliwiając im szybkie podejmowanie decyzji bez ciągłego łączenia się z internetem. W ogrodzie kodowania spotkałam Pikomyszkę i laserowego pawia. Pikomyszka chwaliła się, jak dzięki TinyML stworzyła inteligentne mikrochipy, które potrafią rozpoznać, kiedy ktoś używa pilota od telewizora. Laserowy Paw opowiedział, że dzięki tej technologii jego instrument muzyczny sam dostosowuje dźwięki, reagując na ruchy jego skrzydeł. Wyjaśniłam im, że właśnie dzięki TinyML takie małe urządzenia mogą być bardzo inteligentne, reagować na otoczenie i pomagać nam w codziennym życiu. W bibliotece chmur spotkałam hipersłonika i neuromrówkę. Postanowiłam sprawdzić, co wiedzą na temat TinyML. Hipersłonik opowiedział, że TinyML pozwala urządzeniom na szybkie rozpoznawanie komend głosowych bez połączenia z internetem, dzięki czemu wszystko dzieje się bardzo szybko i bezpiecznie. Neuromrówka dodała, że jest to szczególnie przydatne w małych sprzętach, które nosimy przy sobie, jak inteligentne zegarki, słuchawki czy sensory w ubraniach. Pochwaliłam ich za świetne odpowiedzi. TinyML to rzeczywiście malutkie, ale potężne algorytmy, dzięki którym nawet najmniejsze urządzenia mogą stać się inteligentne. Teraz już wiecie, że TinyML to niezwykła technologia, która pozwala na inteligentne działanie nawet bardzo małych urządzeń. Dzięki niej sprzęty wokół nas stają się mądrzejsze i szybciej reagują na nasze potrzeby. Mam nadzieję, że podobała się Wam nasza dzisiejsza przygoda. Do zobaczenia następnym razem w świecie AI!